Cześć. Hej, hej, witam wszystkich w kolejnym vlogu na moim kanale. Witam Was z Gorzowa. Jestem jeszcze, słuchajcie, trochę chora. 2 dni temu odwiozłam moją siostrę do domu, a dzisiaj przyjechałam do Gorzowa po nią z powrotem. Uznałam, że nudzi mi się bez niej w domu, a że mogła przyjechać, to uznałam fajnie, jakby przyjechała. I słuchajcie, ona przyjechała do nas pociągiem tutaj i my stąd ją zabieramy do Szczecina. My już od razu po pracy, wiecie, ogarną się i jedziemy. I czeka tak na nas, myślę, z 20 minut, bo nam się obsunął, musieliśmy zatankować. Ona przyjechała trochę wcześniej i mój mąż teraz szybciutko, że tak powiem, pobiegł po nią. O, już idą, ogonek chodzi, Demwi zauważył. Wy jeszcze nie widzicie, ale oni tam sobie teraz będą szli. Nie, ta pani to nie oni. Wiktorka!
Dzień dobry, Wierzko!
Dzień dobry!
Elo?
Dzień dobry!
Cześć, Ciaszku.
Dzień dobry wszystkim!
Tam wyznaczyłam zdjęcie od razu.
Oj, Loluś jest! Jedziemy, rodzinka! Hej, hej, kochani, witam wszystkich w kolejnym dniu. My z Wiktorem już jesteśmy po śniadaniu, ale wiecie co, nasze śniadanie wyglądało tak, że my w ogóle wstałyśmy i nie jesteśmy wcale głodne, więc Wika wzięła taki proteinowy, wyciskany serek,
Nie, nie pokazuj. Dobra, jeszcze raz. Wyglądam brzydko.
ale ja nie robię cięć!
Specjalnie to zrobiłem.
Moja siostra myślała, że wiecie, że ja robię cięcia już w ogóle, ale wyglądamy jak wyglądamy. I słuchajcie, zjedliśmy sobie właśnie, tak jak mówię, kaszkę. Wika zjadła takie ala proteinowy skyr. I lecimy teraz do Sinsaya i wiecie co, ja tak idę i mówię, fajnie jakby padał deszcz. A moja siostra mówi, no bo ja ci nie powiedziałam, ale o 11 ma padać, czyli za 10 minut spodziewamy się deszczu, a my idziemy, to będzie gdzieś ponad 20 minut pieszo w jedną stronę. Wybrałam sobie takie spodnie i one są takie, wiecie, rozszerzane i kurczę, może je przymierzę, może w nie wejdę, bo też nie są rozciągalne. Wzięłam taki topik na promocji. I patrzcie, co ja tutaj znalazłam. Dział halloweenowy, więc ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Dostałam zakaz kupowania, dosłownie zakaz. O nie, pokaż to. Ja już widzę, jak babeczki robimy.
Dobiorę to. Możemy zrobić.
<gasps> Patrzcie na tą dynię, tą foremkę dyniową na jakiś keksika.
O Jezu. Bierę.
O, no co ty?
9, 10 zł tylko.
Ile?
10.
Ej, pajki talerz Wika w kształcie dyni biały.
Tego szukam, to do jedzenia może być?
Tak. I byłam już w Dildzie z Wiktorem, pokażę wam w domu, co kupiłam, ale nic tak naprawdę specjalnego. Wiecie, co łączy mnie i moją siostrę? To, że obie kochamy święta i Halloween. I w ogóle jesień. I my zawsze jaramy się takimi duperelami. <laughs> Słuchajcie, przymierzyłam te spodnie i teraz tak tu tak odstaję, bo przymierzyłam na to wszystko na kolarki i tak owciągnęłam tylko. Ale ogólnie wyglądają tak. No nie, wydaje mi się, że spoko, trochę są przydługie. Ja jestem też niska, ale no, nie patrzcie na te buty. No nie wiem.
Chyba, żebym sobie trochę obcięła. No chodź zobacz. Tak o wyglądają.
Marynarkę później?
Nie, w sumie. A tak tylko inna bluzka ma, no to białą bluzkę, a to... Nie wiem, w sumie tak. Ja tutaj mam spodnie inne. <laughs> O, bierę chyba. Robimy sobie teraz selekcję z Wiktorią, co bierzemy. Wika tutaj cierpliwie siedzi, czeka. I słuchajcie, lecę jeszcze coś zobaczyć ostatecznie i lecimy. Jakoś dziwnie kolor tutaj wygląda. Ja ubrałam się tak, przyzwyczaiłam się do moich krótkich włosów. A, bo wy nie wiecie, że ja mam krótkie. Opowiem wam, jak wyjdziemy stąd. Słuchajcie, my idziemy sobie i patrzcie, zafarbowała Wiktorii całe tutaj ubranie w ogóle od tej torby. Ciekawe, czy ja mam. A ja mam? Ja mam zielone, co prawda, ale nie. Jezu, <laughs> całe szczęście. Już ciężko się idzie z buta, ale idziemy, idziemy, <laughs> nie poddajemy się. Co to, mamusia kupiła bułeczki? Oh no, one piszczą! Dobra, my wróciłyśmy, słuchajcie, ze sklepu i chillujemy sobie chwilkę i zaraz pokażę Wam, co kupiłam tak dokładnie, ale wcześniej chciałam Wam opowiedzieć, jak to się stało, że miałam ścięte włosy, więc po prostu słuchajcie, w skrócie, umyłam sobie włosy, zrobiłam sobie pielęgnację taką jak zawsze, poszłam na balkon, bo chciałam odratować osę. Ja patrzę, co się dzieje, a włosy rwą mi się jak makaron, jak po prostu na tych filmikach, jak dziewczyny sobie same rozjaśniają włosy i potem je tracą. Ja zrobiłam sobie przedłużanie włosów jakiś czas temu, sama je ściągnęłam, wydaje mi się, że sobie naraziłam przez to włosy masakrycznie. No i dlatego wydaje mi się, że one po prostu zaczęły się rwać i siostrę poprosiłam, żeby podcięła mi włosy. I ona sobie tak w głowie mówi, dobra, to do tej linii. No, że ja naciągnęłam koszulkę do przodu, żeby jej było lepiej ciąć, to ona odcięła trochę więcej. Ja tak patrzę, mówię, Wiktoria, a nie pokazywałam ci mniej, a ona, no pokazywałaś mi dokąd, to ja sobie zapamiętałam, że do tego znaku, a ja bluzkę zrobiłam tak, no i znak z tyłu na plecach się automatycznie przesunął do góry i skończyłam z takimi krótkimi włosami. Niestety teraz zapuszczam, bo nie czuję się w nich tak <laughs> zbyt dobrze i jakby dążyłam cały czas przez ostatnie parę tygodni, żeby mieć przedłużone, a teraz mam najkrótsze włosy ever. Jest to trochę crazy, więc mi wybaczcie, wszystko pochowałam, a miałam wam pokazać, więc pokazuję. Wiktoria powiedziała, żebym wzięła taką foremkę, że zrobimy sobie tutaj, co mówiłaś? Jakieś ciasto marchewkowe. Nie, patrzeć, a to jest chyba do pieczenia. No, wzięłam notes z myślą o, wiecie, planowaniu różnych filmików, bo teraz filmiki będą 2 razy w tygodniu, wybraliście niedzielę i środy w godzinach wieczornych, ale będą krótsze. Tu długopisy, wzięłam takie też również zapachy, takie kadzidełka, wzięłam nowy taki statyw dla Miłosza, wzięłam, słuchajcie, w Dealzie kinderki takie hipcie.
Wzięłam również taką dynię i będzie stała ona chyba, słuchajcie, sobie koło telewizorka, ale na razie ją jeszcze chowam, bo nie jest czas na nią. I kupiłam taki fajny kubeczek, śliczniutki, mam w podobnej kolorystyce talerze, więc uznałam, że będzie gicior, ale na razie chowamy i czekamy. A i kupiłam spodnie takie i jeszcze biały top, ale już nie będę wyciągała z szafy. A teraz muszę robić obiad, ale słuchajcie, mówiłam wam, że jestem jeszcze trochę chora i właśnie tak opadłam z sił, że muszę zrobić obiad. Za półtorej godzinki mam lekarza online z panią doktor i no powiem wam, że jestem taka bez mocy, że najchętniej poszłabym spać, wypiła sobie herbatkę. Najchętniej to ja bym już w ogóle rozpoczęła jesienne vlogi. Naprawdę, już mi brakuje tego vibe'u, ale to tylko dlatego, że wiem, że po jesiennych vlogach od razu, znaczy nie tak od razu, ale dosyć szybko jest zima i są vlogmasy. <laughs> No, moja siostra już też się cieszy. Może Wiktoria pójdzie z tą na dwór, siusiu? Chcesz iść z Wiktorią na dwór, siusiu?
Idziemy? Nie, z Wiktorią nie.
Ale łapa fudziana. <laughs> On chciał kurczaczka, bo robię tutaj obiad. On kurczaczka, a nie na dwór. Używam od niedawna takich fajnych przyprawek od KFD i używam ich właśnie do mięs, czy do jakichś, wiecie, sałatek, makaronów i mam jeszcze takie zioła, chyba? Zioła to są i pomidorki, zaraz zobaczymy. Żeby nie skłamać. Pomidorki ziołowe <laughs> z czosnkiem, bazylią i też jest mega dobra ta przyprawa. Kupiłam ostatnio taki jogurt naturalny z Pilosa, taki wiecie, proteinowy i zrobimy sobie teraz z niego, słuchajcie, sos czosnkowy, a mam taki jeszcze light, to jest light chyba, majonez taki odchudzony, więc damy też sobie łyżeczkę. My kochani, słuchajcie, jesteśmy po zakupach. Myśleliśmy, że kupimy mało, a zapłaciłyśmy 140 zł, a poszliśmy po owocki, więc... Przed chwilą sobie wziął, słuchajcie, tego loda i ja mu nie pozwoliłam, mówiłam, zostaw, bo wyjął sobie z torby. I Wika, mogę dać Denverowi? Ja mówię, no możesz, trochę lizów, nie? Ja patrzę, Denver ma loda, on sobie wyjął, on wybrał sobie winogronowego. A Wika, Denver już chyba ma loda. Ja mówię, jak ma? A Denver je, wcina. Dobra, kochani, tak się prezentują nasze zakupy, więc wzięliśmy te lody i one są ogólnie mega, mega dobre. Mi już pytam energetyki, wzięliśmy jeszcze takie nowe rizy z serki proteinowe, bo jeszcze z Wiktorią nie próbowałyśmy. Tutaj mamy jakąś szyneczkę, tutaj mamy cytrynki na lemoniadkę, mleczko, bananki. Tutaj mamy mandarynki, chciałam być morele, Wika mówi, że nigdy nie jadła chyba, więc zaraz będziemy testować. Wszystko pakujemy i to nasze zakupy. Denver.
Cześć! Cześć! Byliśmy po jedzonko dla Wiktorii, bo Wiktoria miała ochotę na papaja, nowego fast fooda. A to jest, no, cześć, jestem. Cii, idź siusiu. Więc Witka sobie będzie próbowała zaraz. Standardowo zapomniałam się pożegnać, więc kochani, jeżeli podobał Wam się ten vlog, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o komentarzach, bo to też jest ważne i widzimy się w niedzielę wieczorem. Bye!